O do diabła. No. Wiecie, co to jest za akwarium? No nie musi... Mam dwa takie same, no. Możecie poznać trochę po tle. Otóż to jest bojkarium. Spytacie, a gdzie masz bojownika? No, bojownik jest w miarę bezpieczny w słoiku. Nie wiem, najwyżej go do roślinniaka przerzucę. No swoją drogą taka szybka zmiana, tak to teraz tutaj wygląda. Woda się spuszcza. Ja za godzinę z kawałkiem jestem umówiony. Za godzinę muszę wyjść. <laughs> To odcinek na spontanie. No. Eee... O Boże. Także się szykuje restart. Ja go... O, przepraszam, tu widać mój palec. Ja go teraz na sto procent nie skończę. Ja sobie teraz zacznę i skończę, jak wrócę. Mm. Wychodzę do znajomego muzyka. Jakby był ktoś bardzo ciekaw. Eee, kurczę, no nie, no to mi zejdzie dużo czasu z tym. To ja teraz najwyżej wodę spuszczę. No i nie wiem, no dokończę wam, jak wrócę do domu. Wrócę późno. <laughs> Ale będzie roboty. Jeżeli tego dzisiaj nie skończę, to plan jest taki, żeby bojek trafił do roślinniaka, bo tak to tam teraz wygląda. Trochę też się tutaj porąbały sprawy, bo wyrywałem sobie rotale i to wszystko wyleciało, ta ziemia spod spodu. A wygląda fajnie, musi się przyznać. Wygląda fajnie, zwłaszcza na kamerce. Jeżeli chodzi o krewetkę, to jest tu. Nie wiem, czy ją widzicie. Ale o, o, o tutaj jest. Hmm. No dobra. To tak tyle tytułem tego szybkiego odcinka. No i dobra, nagram wam następny odcinek, co z tego wyjdzie. A bojek chyba trafi do roślinniaka. Cześć.